Dobra, bo my teraz hi, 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 ha, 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 ha. A ja chciałam z wami zrobić fake or cake. Rzeczy, które są prawdziwe, często próbuję odwzorować w ciastach.
Of the screen over here. It on. Try not to think I think color.
Jak widzicie tutaj na przykład się wzoruje na arbuzie i robi swojego arbuza.
And then I went back and sort of go. I placed the cream fondant in and pressing it do that.
Różnie dekoruje, bardzo detale sprawdza, żeby to było jak najbardziej ładne, jak najbardziej fajnie wyglądało.
But with watermelon cake.
Mogłam naprawdę godzinami oglądać, tak mnie to relaksowało, ale a propos tego, teraz zaczęło mi się wyświetlać na TikToku fake or cake. Nie, real or cake chyba. Chyba real or cake, to ma więcej sensu. TikToki, gdzie jakaś pani robi prawdziwe rzeczy, ale z ciasta. I do tego poziomu są podobne, że naprawdę trudno odróżnić, co jest prawdziwe, a co jest ciastem. Mam przeszłość związaną z ciastami, uważam, że jestem dobra w tym. Z Dawidem już robiłam parę konkursów na Real or Cake. Dawid jest tragiczny w to jak coś. <laughs> A ja też dużo razy się myliłam i stwierdziłam, że omega, super to jest, uzależnia i że z wami chcę spróbować. Dobra, żebyście wiedzieli, jaki to jest poziom. Patrzcie to. Chore, posrane, ale ona jest idealna w tym. I dobra, chcę, żebyście razem ze mną nie oszukiwali i razem ze mną zgadywali, dobra? Jestem naprawdę uzależniona od tych filmików i mam wrażenie, że jestem już mistrzynią. Ja daję, że ciasto, bo się ten karton się nie zgadzał. Coś było zbyt nieidealne. Prawdziwe daję, prawdziwe. Prawdziwe. Prawdziwe, tak? Ty, to było prawdziwe czy nie? Ty, bo już nie wiem. Ej, ciasto chyba tak nie wygląda. Ty, to było... To chyba było ciasto. To było ciasto, widzicie? Bo w środku ma tą. A to musi być ciasto zrobione, bo normalny chleb tak nie wygląda. To jest prawdziwe, to jest normalny hot dog. Niemożliwe, żeby ketchup był tak ładnie zrobiony. Ciasto, ciasto, bo podejrzanie wygląda. Ta tekstura to nie wygląda jak materiał. Tak, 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 dobra. Prawdziwe. Chyba niemożliwe, żeby było takie błyszczące, co? No, to byłoby dziwne. Prawdziwe, prawdziwe. Takie zgięcia ładne. Ej, dobra jestem. Prawdziwe. Nie! Fuck! Kurczę, dobra jest skubana. Dobra, widzicie? To jest naprawdę trudne, jest naprawdę trudne. To jest ciasto, ciasto, bo tak mokro wygląda. Dobra, okej. Dobra, jest, tak? To, <laughs> dobra, to myślałam, że to bardzo dziwny ten. Niemożliwe, że było przeźroczyste chyba, więc to jest prawdziwe. Niemożliwe, że nie ma przeźroczystego ciasta. No.
Ciasto. Proszę? Dobra, mało gotuję, ale tak za bardzo matowo wyglądało. I deska też? Prawdziwe, bo się błyszczy. Prawdziwe. The fuck? Fake. Za ładna jest grafika. No. Nie no, chodziło mi, że real. Prawdziwe, prawdziwe. Grafika to samo. Aha. To jest to samo, co wcześniej. Niemożliwe. To jest, musi być prawdziwe. Tak, dobra. <laughs> Dobra, posrane jest. To nie wiem, ile ona... Chciałabym wiedzieć, ile ona tworzy takie jedno coś. No nie, stop, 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 bo ja nawet nie wiem, co to jest. Ja nawet nie wiem, co to jest. Nawet nie, to jest jakieś warzywo? Co to jest za warzywo? Chmiel? Dobra, karczoch. Karczochy na pizzy jadłam. Ale wygląda podejrzanie. Nie ufam. Nie wzbudzam zaufania. Cake. Tak, dobra, okej, jest cake. Cake, bo takie dziwne, takie zbyt zbite jest. Okej, nieważne. <laughs> Oszukała mnie. Prawdziwa, pieczarka prawdziwa. Duży jem pieczarek. Prawdziwy banan. Jest zbyt taki nieidealny, taki brązowo coś. Aha, okej, popatrz. Fake, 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 jest to ciasto. Ja pierniczę, <laughs> naprawdę. Prawdziwe, bo się błyszczy. Prawdziwe, bo się błyszczy. Uznaję, że rzeczy błyszczące nie mogą być ciastem. Prawdziwe, bo również się błyszczy. Nie, już się... Dobra, dobra, dobra. Chyba problemem są owoce. To była jakaś edycja owoców i warzyw i ewidentnie nie jest mi po drodze z nimi. <laughs> Trudne, nie? Ile macie mniej więcej trafionych strzałów? Ja tak czuję, że 50%. A 50% to jest czysta taka loteria. Ja jedynie zauważyłam, że jak czasami są rzeczy zbyt brzydko idealne, że są idealnie zbrązowiałe i tak dalej, że to znaczy, że fake. Ciasto. Bardzo podejrzanie to wygląda. Tak, tak, ciasto, ciasto! Ciasto, bo tak dziwnie to wygląda, takie trochę mętne, że nie jest wyraźne. No popatrz, widzisz, widzisz? Fake. Jak tam to było ciasto, to drugi raz nie zrobiła ciasta. Fake, znam ją, psychologia. <laughs> A przecież, psychologia. Ciasto wygląda... Nieidealna jest ta łyżeczka, widzicie? Ta miseczka. Ma takie...
Prawdziwe. Proszę, prawdziwe. Wątpię w życie. Dobra, nie wątpię w życie, ogarniam. Fake. Ciasto, to jest ciasto, bo tak dziwnie wygląda, nie? No, takie ciastowe było. To jest, nie, patrzcie, o tym mówiłam. Według mnie to jest ciasto, bo stara się być takim przypieczonym, ale jest zbyt idealnie tak przypieczone. To jest ciasto. Ona ma z tym problem, to jest jej pięta Achillesa. Ciasto, 100%. Dobra, nie, co to było ciasto? Ja nie wiem, to jest ciasto czy tost? Które to jest? Weź teraz, będziesz jej mężem i pewnego dnia podetrzesz dupę ciastem. <laughs> To dobrze mówiłam. Ciasto, ciasto, dobrze, dobrze, dobrze. Nie, patrzcie, to jest nie tak. Rozumiesz? <laughs> Nie, odkrycie jej kanału to jest błogosławieństwo dla mnie. Rozumiesz to? Jezu. I to, czy to jest współczesna Baba Jaga? Że jak Baba Jaga dociągnęła do siebie Jasię i Małgosię, to to nie jest taki Jasia i Małgosia? Dobra. Ciasto! 100%. Żałosne trochę. Tak, ciasto! Wiedziałam! Prawdziwe. A, ciasto. Zbyt takie matowe jest takie... Brrr, widać, że to jest fondant. Ciasto, ciasto! Prawdziwe, nie ma szans. Jak odwzorować ręcznik? Musi być prawdziwe. Nie ma... Nie, no, jakim prawem? Jakim prawem? Jakim prawem? Rozumiesz? Ona włosy ręcznik odwzorowała. Widać szczerze? No jak? Prawdziwe. Uff, dobra. Ciasto! Totalnie ciasto! Widać tutaj po rączce, widzicie? Tak dziwnie wygląda. Ale bym sobie taką szczotkę zjadła. O Jezu. Ciasto. To drewno jest podejrzane. Okej, czyli wiemy, mamy już pomysł. Drewno jest jej piętą Achillesa. No, trudno odwzorować te takie oryginalne, takie drewniane smugi. Prawdziwe. Proszę. Nie! Fuck. Prawdziwe. Taka za brzydka jest ta bułka, żeby była ciastem. Za brzydka. No to musi być prawdziwe. Tak, prawdziwe, okej. Prawdziwe. Nie, nie, prawdziwe. Widać, widać. O! Coś jest, widzicie? Że ta czcionka jest taka rozmazana lekko, że nie jest taka crispy, taka sharp, że to 100% ciasto. 100%. Zaufajcie mi. Życie Luny. Dobra, ciasto, było ciasto. Prawdziwe. Sałata wygląda za brzydko.
Fuck! Za każdym razem jestem pewna, to już... Dobra, dobra. Ta pietruszka jest zbyt idealnie brudna. To jest ciasto. Jak nic. Pięta achillesowa. Patrz, patrz, ciasto. No, mówiłam. Ciasto. Ciasto. Zbyt pomarszczone jest jak na dynię, nie? Proszę, powiedz mi, że dynia się tak nie kroi. Dobrze, dobrze, dobrze. Prawdziwe, bo się błyszczy ładnie. Aha, nie no co? <laughs> Galaretkę zrobiła. Banan. Prawdziwy. Tak, dobra. Co to jest? Co to jest? Papaja. A, nie no, chyba w życiu. Ciasto. Okej, prawdziwe. Ciasto, ciasto. Kasztan. Kasztan? Kasztan. Kasztan, nie? Tak, chyba? O nie, nie róbcie tak! Dzieci, nie róbcie tak! Dzieci, nawołuję! Nie, nie bierzemy Ajaxa do buzi! Nie bierzemy Ajaxa do buzi! Boże drogi! To pod jellyfrucika podchodzi przecież! <laughs> A Sabi mówił przed chwilą, że mąż pewnie przez wypadek się ciastem podtarł. No, <laughs> jak widać. Prawdziwe, za bardzo matowe. To dziwnie wygląda, a... Znaczy, nie chodziło mi, że ciasto! Przysięgam, chodziło mi, że ciasto, spanikowałam. Prawdziwe. Ja pierniczę, jak niby? Prawdziwe. Prawdziwe. No nie ma szans, ta gra nie ma szans. No, tak myślałam. Cake, ciasto, z góry, ciasto, tak, ciasto, ciasto, zbyt miękko wygląda. Aha, popatrz. Ciasto, ciasto, to dziwnie tu wygląda. A, dobra, w końcu. Ciasto, niewyraźna czcionka. Ciasto, ciasto, ciasto. Jezu, nie, dobra, dobra, nie, szczerze, po dzisiejszym streamie czuję się oszukana i głodna jednocześnie, także super, dobry pomysł na streama, świetnie Karolina, świetnie. Mam jeszcze jedno, którego wam nie pokazałam i to myślę, że na koniec będzie idealne, ale ostrzegam, trudne, trudne. <laughs> Myślenie, a to zagwozdka. Rozkminka, rozkminka, co? Ja się boję, że jakbym ja robiła coś takiego, to też by wyszło. Nie ma szans, nie ma szans. Wygląda, jakby kot się wyżygał, szczerze. <laughs> Nie no, to wygląda jak żygi Shreka. Dajcie znać w komentarzu, jak wam poszło. Zapraszam też do wzięcia udziału razem z nami na żywo, na streamach na Twitchu. Tutaj macie rozpiskę planową. Hubert, proszę, zrób to tak ładnie. Dzięki za oglądanie.